InSight. Trading w zasięgu wzroku.
Witam wszystkich na kanale InSight. Szybki update poranny obecnej sytuacji rynkowej. Cały czas konsolidujemy między korektą, tą wczorajszą omawianą wieczorem, późnym popołudniem, oraz linią trendu. Tak, wczoraj mieliśmy próbę wyjścia formacją podwójnego dna. Skonsolidowała cena między linią szyi a poziomem korekty. Nie udało się pokonać, rynek zaatakował ponownie linię trendu. Na chwilę obecną jest broniona linia trendu. Czekamy na rozwój sytuacji. To, co może bardzo wpłynąć negatywnie na Bitcoina, to chcę zwrócić uwagę na wczorajsze potężne spadki na euro USD. Tu tego nie widać, ponieważ mam wykresy bez dziesiętnych, czy tam tysięcznych nawet, jeśli chodzi o kurs euro USD, ale cena zeszła poniżej parytetu, czyli w tym momencie dolar jest droższy od euro. Bitcoin ostatnimi czasy dosyć korelował z euro, zresztą ten zjazd w dół jest dosyć podobny do tego zjazdu, tak? Bo euro tu wcześniej zjeżdżał, Bitcoin jeszcze tutaj mocno nie reagował i ten zjazd to jest kolejna fala spadków, której Bitcoin jakby jeszcze nie zaliczył. Dodatkowo przed nami cały czas jest take profit, znaczy take profit, target dla tej formacji wedge'a, którą omawialiśmy wielokrotnie wcześniej. Jeszcze nie został przez rynek zrealizowany. Jeśli chodzi o Ethereum, tu mam... A, zapomniałem dodać. Nastąpiła realizacja formacji A, B, C, tak? Tutaj jakby te poziomy się najeżdżają i jeśli byśmy usunęli na chwilę ten, to mamy A, B, C i poziom 61 i 8, jakby delikatnie, ale mimo wszystko zaksięgowany, podaż, no walka popytu, bo to była jakby noc na świecę między 18 a 22, chyba taka najsłabsza z godzina. Na otwarciu Azji, bo Azja się otwiera o pierwszej w nocy, to jest między 22 a 2 w nocy świeca, rynek odbił od linii trendu, no walka będzie trwała, tak? Zobaczymy, czy uda się dzisiaj pokonać tą linię trendu, czy rynek jednak go nie odbije i będzie to mocniejsza korekta. Na Ethereum Cena zachowuje się podobnie, mianowicie przebiła poziom 61,8, tu mamy poziom 1 do 1 korekty, do której Ethereum może grawitować, ale nadal trzyma największa korekta w trendzie, czyli mamy tą pierwszą korektę tutaj, tutaj reakcję na nią, tutaj nawet cena nie podeszła, tu cena nie podeszła, tu cena podeszła i nie przebiła korpusem poziomu, czyli aktualnie obroniła poziom i obecnie też broni poziom po raz kolejny, w sensie, że nie przebija korpusem i cały czas cena się znajduje pod. To, na co chcę jeszcze zwrócić uwagę dzisiaj z szerokiego rynku, jeśli Bitcoin będzie korelował z euro, dzisiaj mamy dosyć istotne dane z strefy euro, mianowicie to są PPI-e, to są dane odnośnie jakby stanu gospodarki takiego mierzonego z miesiąc na miesiąc, z miesiąca na miesiąc. Jeśli one będą negatywne, mocno negatywne, czyli menadżerowie, chyba to jest chyba badane 500 największych firm w Niemczech, potem w Europie, a Niemcy są kluczem tutaj, określam, że sytuacja się pogorsza, czy pogorszy się w przyszłym miesiącu, czyli nie wiem, nie będą zatrudniali tak szybko, spodziewałem się wysokiej inflacji, jakichś shortage, w sensie, że problemów logistycznych i tak dalej, czyli ten wskaźnik spadnie w dół. No euro może zaliczyć jeszcze jeden swing w dół, jeszcze mocniej go może pociągnąć, chociaż jest bardzo mocno wyprzedane, zresztą na dziennym bodajże też już jest, na dziennym jeszcze nie. No jeszcze, jak widać, ma jeszcze sporo miejsca do spadków, chociaż mamy już dywergencję rysującą się, ale o dywergencji możemy mówić, kiedy pojawi się popyt. Tak długo jak popytu nie ma, no to ten oscylator może sobie spadać, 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 spadać. Ma swoją drogą jeszcze miejsca trochę do spadku, więc warto zwrócić uwagę na te dane. One bodajże się 9:15 to są z Francji, 9:30 z Niemiec, 10 z całej Unii Europejskiej. To mogą być też dane, po których Bitcoin odbije albo pójdzie do góry, tak jak to euro zrobi, w sensie w zależności od danych. To tyle na dzisiaj. Dziękuję wszystkim.